Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcymi nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą, jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości.
Jedna rzecz, która mnie zastanowiła na samym początku tej Ewangelii. Jezus mówi, że to On jest bramą, że przez Niego można wejść do Królestwa Niebieskiego. A z kolei w dzisiejszych czasach panuje takie przekonanie, że żeby wejść do nieba, to wszyscy uważają, że wystarczy być, żyć zgodnie z morałami, z takim prawem naturalnym prawie, że. Ale właśnie często się odpycha Boga i chodzenie do kościoła, celebracje liturgiczne i tego typu rzeczy. Czy więc ta moralność, taka zwykła ludzka uczci- uczciwość przed drugim człowiekiem, bycie dobrym człowiekiem wystarczy?
Tak, nawet, nawet wczoraj gdzieś rozmawiałem z uczniem z mojej szkoły, oczywiście właśnie przez, przez komunikator, no i zadał mi pytanie właśnie, że jeżeli człowiek żyje w grzechu ciężkim, ale równocześnie jest dobrym człowiekiem, wykonuje jakieś uczynki dobre, to czy on wejdzie do Królestwa Niebieskiego, czy będzie zbawiony.
I tak mu tłumaczyłem, że, no, na, że oczywiście, że jeśli ktoś jest w stanie grzechu i robi dobre rzeczy, no to nie te, nie, te dobre uczynki nie rekompensują tych właśnie czynów niemoralnych. I mimo że pozornie wydaje się dobrym człowiekiem, to jednak do, do, do pełni, żeby właśnie, żeby jakby zrzucił ten ciężar grzechu ciężkiego, trzeba, żeby on żałował za ten grzech, trzeba, żeby się wyspowiadał, no i zaczął żyć rzeczywiście bez grzechu ciężkiego.
Ale ojcze, skoro jesteśmy w temacie moralności, to tak, choć na, to, na ten temat się nie umówiliśmy, ale tak przyszedł mi do głowy teraz. Co z ludźmi, którzy żyją w związkach niesakramentalnych? Z ich punktu widzenia, czy z punktu widzenia wielu osób, to jest moralne, to jest dobre, no bo w jakiś sposób można sprawdzić to, czy do siebie pasujemy, a czasami po prostu w kościele nie można wziąć ślubu wtedy, jeżeli ktoś jest po rozwodzie. I teraz z kolei tak, żyją w grzechu, ale z drugiej strony nie robią nikomu krzywdy. Czy więc to jest traktowane jako przeszkoda do wejścia do nieba po śmierci, czy można to uznać jako rekompensatę w jakimś stopniu?
Tutaj papież Franciszek zachęca duszpasterzy, księży, żeby takim małżeństwom, tak, znaczy takim związkom niesakramentalnym, żeby im towarzyszyć, żeby też ci ludzie nie czuli się wykluczeni ze wspólnoty Kościoła. I absolutnie tutaj trzeba z nimi rozmawiać. Można nawet z takimi osobami, ksiądz może się umówić nie, nie wprost na spowiedź, tylko na taką rozmowę, na taką rozmowę, która co jakiś czas będzie, czy ta rozmowa będzie systematyczna. Ona trochę będzie właśnie przypominać taką spowiedź. Spowiedzią nie będzie, bo taka osoba nie może dotrzyma, otrzymać rozgrzeszenia, ale właśnie tu jest zachęta od, od właśnie też tego pasterza Piotra, Piotra naszych czasów, papieża Franciszka, żeby te osoby nie, zosta- nie zostały same, ale żeby też ich prowadzić. Też kapłan, ksiądz ma być dla nich takim pasterzem i prowadzić ich w tej sytuacji, w której się znaleźli, w tej pewnie niełatwej sytuacji, ale żeby nie, oni nie, nie odczuwali się, że są gorsi, że, że jakby są niegodni też życia, życia w Kościele, we wspólnocie katolików.
Ojcze, a do kogo tak naprawdę Jezus kieruje dzisiejsze słowa? No bo mi z kolei pierwsze takie porównanie, jakie mi przychodzi na myśl, to jest zwrot do nas wszystkich, jako powiedzenie, że tylko przeze mnie możecie dojść do nieba. Ale chyba w kontekście biblijnym było to kierowane do faryzeuszów, prawda?
No, na pewno te słowa są skierowane do każdego i, i do tych faryzeuszy, których być może właśnie Chrystus chciał przekonać, prawda? Do tych niektórych, niektórych, którzy mogli właśnie jakby pójść za, za głosem pasterza, za głosem Chrystusa. Do każdego człowieka, bo to jest być może właśnie głos, który może przekonać, który może złamać właśnie jakiegoś zatwardziałego człowieka trwającego w grzechu. I może właśnie ten głos Jezusa, czy, czy też współcześnie, gdy słyszymy Jego słowo, Biblię, to może jakiś człowiek się przełamać i, i wybrać wiarę, wiarę w Boga, w Jezusa Chrystusa.
No właśnie, przekonać do głosu Chrystusa. Ale tak naprawdę jak usłyszeć w dzisiejszych czasach głos Boga? Przecież raczej nie stanie się to w ten sposób, że będzie jechał samochód z magnetofonem i Jezus będzie krzyczał do nas e, swoją naukę w, przez ten magnetofon. Trudniej jest usłyszeć głos Boga, gdy wokół nas jest tyle hałasu.
No rzeczywiście trzeba podjąć jakiś, jakiś trud, czy, czy właśnie pójść do, czy to otworzyć Pismo Święte, przeczytać. Teraz mamy akurat tydzień biblijny, który trwa, który właśnie trwa do, do soboty, być może jeszcze przed tą Ewangelią, do której się przygotowujemy. Ale ten tydzień trwa, to jest taki tydzień, gdzie mamy właśnie się pochylić nad Pismem Świętym i czytając, czytając, usłyszeć, co przez ten tekst Pan Bóg do mnie chce powiedzieć. Czy to poprzez także sakramenty, Pan Bóg też przemawia do mnie poprzez sakramenty, poprzez też teksty biblijne, które przy, do tych sakramentów są przyporządkowane.
Ojcze, to jak patrzę na ten dzisiejszy świat, na to wszystko, co się dookoła dzieje i na rolę słowa, jaka panuje właśnie we wszechświecie, to coraz bardziej podchodzimy do tego na zasadzie takiej, że ktoś coś powiedział, ale zaraz to odkręci. No w czasach Chrystusa tak nie było. Słowo było, jak to mówi stare polskie przysłowie, droższe od pieniędzy. Czy to właśnie nie jest taki też e, zwrot Jezusa do nas, żeby zastanowić się nad tą rolą słowa, skoro Jezus mówi, tylko przeze mnie możecie wejść do Królestwa Niebieskiego, a Jezus e, opiera się na słowie, przecież najpierw było słowo. No to czy to nie jest właśnie takie pokazanie nam, słuchajcie, nie tędy droga, nie można w ten sposób dewaluować wartości słowa.
Tak, bo rzeczywiście widzimy to no, w obecnej właśnie nawet sytuacji, że panuje jakiś taki hała, chaos, bałagan trochę. Jak są jacyś tacy ludzie, którzy może chcą być właśnie jak, jak ten pasterz. Mówią, wysłuchajcie mnie, wysłuchajcie słowa, które ja mam do powiedzenia, idźcie za mną. Ktoś inny powie, nie, teraz ja mam rację, ten człowiek nie ma racji, idźcie za mną. Prawda? Gdzieś słyszymy o tych zagrożeniach z tej strony, czy to z tej strony, czy ze strony technologii, czy ze strony środowiska i tak dalej. No i rzeczywiście już nawet może czasami nie wiemy, kogo słuchać, nie wiemy, kto mówi prawdę. I rzeczywiście te, te słowa o dobrym pasterzu są takie jakby bardzo takie adekwatne do tej obecnej naszej sytuacji, że kogo mamy słuchać, a Chrystus jakby właśnie odzywa się do nas poprzez Słowo Boże, poprzez Pismo Święte. Ja jestem dobrym pasterzem, słuchajcie mego głosu. No bo może właśnie przez te różne, jakiś taki zamęt, wiele słów, wiele, wiele jakichś proroctw też, to my też właśnie już nie wiemy i też może, możemy, może dojść do tego jakiegoś skłócenia między sobą, jakiejś nienawiści. Natomiast tutaj jeśli mamy tą pewność, jeśli pójdziemy za Chrystusem, to nie, nie popełnimy jakiegoś błędu i, no i będziemy kroczyć właściwą drogą.
No właśnie, mamy specyficzny czas na świecie też poza e, ewaluacją słowa, to jeszcze mamy pandemię koronawirusa. No, siedzimy dość daleko od siebie. Broń Boże, nie jest to porównanie teraz do tego, co powiem, ale często jest tak, że ludzie mają relacje bardzo powierzchowne, takie mm, oparte tylko na tym, co widzimy, na tym, jakie mamy uczucia takie zewnętrzne. A zapominamy o tym, co jest najważniejsze, o duchu, o miłości. Czy Jezus jako ta brama to nie jest właśnie taki, takie pokazanie nam, że przez Jezusa możemy lepiej poznać drugiego człowieka w sensie tym głębszym?
Tak, tutaj też znowuż właśnie jakbym się od, chciałbym się odwołać do papieża Franciszka, który mówi, że ta brama, <clears throat> o której mówi Jezus, że On jest bramą, to jest właśnie to stawianie też Chrystusa w centrum swojego życia. Bo znowuż właśnie, jeśli będziemy, powiedzmy, oglądać tylko wiadomości, i, i no to też możemy popaść w jakąś nerwicę, lęki i tak dalej. No bo cały czas jesteśmy jakby właśnie, cały czas są te bodźce, że, że jest sytuacja kiepska, beznadziejna, no i tylko się, że tak powiem, załamać. Natomiast tutaj właśnie to nawoływanie, ja jestem bramą, to tak jak papież Franciszek mówi, że potrzebuję Chrystusa, potrzebuję, żeby On był w centrum mojego życia, bo jak nie, to, to właśnie stracę zmysły, stracę gdzieś właśnie zdrowie, nawet zdrowie psychiczne, bo w tych obecnej sytuacji rzeczywiście jest tyle informacji takich nieoptymistycznych, czy właśnie gdzieś jakaś taka ograniczona jest nasza wolność. Jest ona ograniczona dla naszego dobra w, w pewnym sensie, ale jest to, czasami to nas przerasta, prawda? Może to kogoś przerosnąć. I rzeczywiście bez Boga no będzie nam to trudno przejść, prze, przeżyć tą, tą obecną sytuację.
Ojcze, pasterz to mi się kojarzy z takim człowiekiem, który troszczy się o wszystkie swoje owce bez względu na cokolwiek. Ale właśnie wróćmy do tego, od czego zaczęliśmy, od tych związków niesakramentalnych i ludzi, którzy nie zawsze żyją zgodnie z nauką Kościoła. Czy oni też są tymi owcami, o które pasterz się troszczy, w sensie Jezusa?
Tak, bo też właśnie też znam wiele osób takich, które właśnie żyją w związkach niesakramentalnych, mają jakieś przeszkody do zawarcia ponownego związku małżeńskiego, ale one przychodzą na Eucharystię, modlą się, nie mogą pójść do Komunii Świętej, nie mogą pójść do spowiedzi, ale przychodzą, chcą być, chcą iść jednak za, za głosem pasterza, głosem Jezusa Chrystusa. Chcą słuchać liturgii, uczestniczyć w niej. Może nie w pełni, ale chcą. Więc Jezus też jest do takich osób posłany. On chce takie, oso- takie też osoby przygarnąć, do nich, do nich też przemawiać. I może właśnie stopniowo je uzdrawiać, stopniowo jakby dawać im jakieś natchnienie, co mają czynić, co mają zrobić ze swoim życiem.
Jeszcze z czasów szkolnych pamiętam takie dyskusje na lekcjach religii o wolną wolę człowieka. No bo jak to jest? Człowiek ma wolną wolę według nauki Kościoła, no i według tego, co widzimy na świecie, tak rzeczywiście jest. Ale z kolei słyszymy o tym, że Jezus jest naszym pasterzem, a my owcami. No to prostym porównaniem będzie to, że pasterz rządzi owcami. Więc jak to w końcu jest tą wolną wolą?
Są jednak te czarne owce, <laughs> więc, więc rzeczywiście nawet ta owieczka ma, ma prawo, prawo wyboru, ma tą wolną wolę, może rzeczywiście oddalić się od pasterza, może po prostu nie słuchać, <clears throat> nie słuchać głosu tego pasterza. Jezus mówi właśnie, znam swoje owce, owce znają mój głos, idą za mną, ale nie wszystkie, prawda, nie wszystkie. I to nie jest tak, że one rzeczywiście są jakby, nie, nie mają wolności, są zmuszane, zmuszane do czegoś, czy to właśnie do, zmuszane do kroczenia tylko i wyłącznie za pasterzem. Mają ten, ten, tą możliwość wyboru. I są te, te tak zwane moje owce i te nie, które, te, które są, które muszę odnaleźć. To Jezus, Jezus mówi takie słowa. Więc faktycznie też ten pasterz idzie do tych, które, które gdzieś się pogubiły, które gdzieś się oddaliły, które gdzieś są może właśnie zbuntowane i chce je przekonać do, do tego, aby wróciły do Niego i szły za Nim.
No właśnie Jezus mówi o tym, że to On musi je odnaleźć, ale często słychać w rozmo- od różnych ludzi opinie o tym, że oni szukają Boga, a go nie mogą znaleźć. Na przykład mój znajomy ostatnio powiedział o tym, że w czasie Eucharystii on nie czuje bliskości Boga. Czy to jest właśnie tak, taki problem trochę, że z jednej strony to Bóg ma nas szukać, ale to my też musimy zrobić krok w przód, żeby pokazać, że my chcemy, żeby nas znalazł?
Jak, jak najbardziej też dobra jest inicjatywa z naszej strony, a tutaj oczywiście też właśnie wiemy, że Pan Bóg też zawsze wykazuje się też inicjatywą i On wychodzi pierwszy do nas. Ale, ale jak to tak też można pół żartem, pół serio, do, bo do tanga trzeba dwojga, to też, też rzeczywiście z, z naszej strony jest dobrze, gdy my podejmujemy jakąś inicjatywę szukania Boga. Tutaj też w tym szukaniu Pana Boga jest też potrzebna cierpliwość, prawda? Bo my byśmy może rzeczywiście chcieli, żeby było wszystko proste, łatwe. Przychodzę do kościoła, rzeczywiście czuję jakąś radość, euforię i bardzo dobrze się tutaj czuję. No nie, nie zawsze tak jest. Rzeczywiście trzeba tutaj sporo cierpliwości, bo nasze życie też, tak jak życie Chrystusa, ma być jakimś takim też umieraniem. Nie zawsze tak będzie, że ja będę jakby na bardzo wysokim levelu, że, że msza święta przeżywam ją bardzo dobrze, bez żadnych rozproszeń i tak dalej. To często będzie coś też trudnego dla mnie. Może nieraz właśnie będę przychodził i tu i będę siedział w ławce, słuchał, będę smutny, prawda? Będę przeżywał jakieś dramaty. Ale to nie jest powód, że skoro tutaj nie czuję się dobrze, to, to stąd uciekam. No bo to są gdzieś jakieś uczucia, które muszę zostawić, a, a trwać przy Chrystusie, bo wiem, że tutaj przy tym pasterzu właśnie jestem bezpieczny i nie zbłądzę. I mimo tych wszystkich właśnie negatywnych też jakichś uczuć, emocji, które w sercu moim, bo mogę czuć się na przykład osobą samotną, mogę, mogę przeżywać jakiś kryzys w rodzinie, może żona z mężem są, poku- są pokłóceni, czy są w separacji i tak dalej. Czy właśnie, że na przykład mogę cierpieć z tego powodu, że nie mogę przystąpić do Komunii Świętej, bo żyję w związku niesakramentalnym.
Ale to nie jest właśnie powód, że skoro w pełni nie mogę uczestniczyć, skoro, skoro nie mam takiej pełni radości, to, to wychodzę stąd, bo, bo, bo to mi nie daje szczęścia, bo to, żeby nie było coś takiego, że może tak to, co jest charakterystyczne też dla takiej konsumpcji, że chcę, tak jak do sklepu przychodzę, chcę kupić coś, chcę coś wynieść, żeby mi to sprawiło radość i przyjemność. A jak tego nie ma, to z tego nie korzystam. To nie idę do tej galerii, bo, bo tam nie otrzymam tego, co chcę.
To może już poproszę na koniec o taką puentę, ojcze. Jezus mówi o tym, że, że, że jest bramą i pasterzem. Ale nie zawsze tak jest, szczególnie gdy jesteśmy daleko od Niego. Więc co my musimy zrobić, żeby tak rzeczywiście się stało? Żeby Jezus chciał nas prowadzić i otwierać nam drogi, bramy nieba?
Tak, bo tu rzeczywiście tutaj jest jeszcze ta brama w kontekście tego bramy do Królestwa Niebieskiego, do życia wiecznego, do, do, do zmartwychwstania. Na pewno tutaj, tutaj też właśnie znowu już wrócę do tej, jeśli chcę być blisko Boga, chcę, żeby ta brama była dla mnie otwarta, to życie w łasce uświęcającej, to, to właśnie spowiedź, to szczera spowiedź, to żal, żal za grzechy, to, to wyrzeczenie się tego zła, że ja nie chcę, nie chcę czynić, nie chcę popełniać grzechów ciężkich i ta taka postawa na pewno mnie przybliży do tej, do bramy, do, do Chrystusa. I Jezu, ufam Tobie.